Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie i przedstawiam Panią Aleksandrę Lachowicz, która opowie o nowym cyklu realizowanym wspólnie z Myślenickim Ośrodkiem Kultury i Sportu.
Witam serdecznie. Witamy Państwa w herbaciarni Powolność w Myślenicach. Zapraszamy do nowego cyklu, w którym będziemy starać się przybliżyć tajemnice parzenia różnych herbat, a także ich zastosowania i troszkę o nich opowiemy. Dzisiaj skupimy się na czarnej herbacie. Czarna herbata myślę, że jest jedną z najbardziej popularnych herbat, najbardziej uniwersalnych herbat. Istnieją jej rozmaite rodzaje, również herbaty z dodatkami czarne, są to na przykład owoce bądź płatki różnych kwiatów, ale taką podstawową, czystą formą jest na przykład herbata Yunnan, herbata English Breakfast. To są bardzo znane nazwy, które myślę, że każdy gdzieś kiedyś słyszał. W czarnej herbacie ważny jest oczywiście, jak również w każdej innej herbacie, odpowiedni sposób parzenia tej herbaty. Jest to oko, około pięciu do sześciu minut w temperaturze dziewięćdziesięciu stopni. Oczywiście najlepiej zrobić to za pomocą termometru, zmierzyć temperaturę wody, ale jeśli ktoś nie posiada takiego sprzętu, <laughs> to jest to mniej więcej trzy cztery minuty po zagotowaniu wody. Herbatę czarną można podawać w, tak naprawdę we wszystkich zwykłych i niezwykłych kubkach, które każdy z nas posiada w swojej szafce w kuchni. Myślę, że czarna herbata jest herbatą, która, która smakuje raczej każdemu <laughs> i bardzo Myślę, że jest bardzo ciekawym, ciekawą propozycją i wa- wa- warto też wspomnieć, że każda z czarnych herbat tak naprawdę smakuje inaczej, bo jest, jest taka opinia, że czarna herbata to taka zwykła herbata, a to wcale nie jest prawda, ponieważ każda z rodzajów naprawdę jest zupełnie inna, ma inne gamy smakowe, naprawdę można odkryć wiele w czarnej herbacie, plus oczywiście cały, całe zaplecze herbat czarnych z dodatkami. To jest oczywiście jeszcze inny rozdział, inna bajka. Zapraszamy serdecznie.
Proszę zobaczyć, jak z malutkich, suchych kuleczek rozwinęły się wielkie herbaciane liście w procesie parzenia herbaty, a napar wygląda smakowicie i rewelacyjnie smakuje.